Miejscowość Lubiatowo, jak zobaczycie sobie na Google Maps, jest bardzo dosyć widoczne, to nawet e, na satelitarnych zdjęciach e, w Google Maps. I naprawdę zobaczcie, jakie tutaj są piękne klimaciki. Takie dzikie piaski. Taki podest na, na tych wydębkach. I zobaczcie, jaki jest fajny e, widoczek z tego. Schodki, także można sobie bez żadnego problemu wejść. I myślę, że spokojnie będzie widok na, na Bałtyczek i na tą platformę wiertniczą. Coś tutaj bierze do góry. Czyli wiatr lecący z nadmorza odbija się o ten klif, przez co kierowany jest do góry, wpada mi w skrzydło i przez co e, mam lekkie wznoszenie. Czyli raz nad piaseczkiem, raz nad wodą, ku zachodzącemu słońcu.